Już oby na swoim obiekcie przy Reymonta 22. No a w tym czasie też rusza Liga i pierwsze mecze z Arką i z Widzewem.
No świetne zagranie Żurawia.
Tymczasem Boguski, czy będzie 5-0? Boguski pośliznął się, ale ta podcinka daje piąte trafienie drużynie Henryka Kasperczaka. Rafał Boguski, Wisła 5, Szawle 0.
No tutaj miał trochę szczęścia mimo wszystko, bo z lepszym przeciwnikiem, gdyby tego nie zrobił właśnie od razu, to już mógłby się nie zdążyć podnieść.
Świetne tutaj zagranie Macieja Żurawskiego i Rafał Boguski.
A to już bez wiary.
Potknięcie, ale nie upadek zawodnika Wisły.
Tak. Bez wiary, ale bez wiary, tu już obrońcy w ogóle nie wracali szybko na tyle, żeby przeszkodzić mimo wszystko. <laughs> Tu zwiódł tym potknięciem bramkarza również.
Chyba nie chciał wymusić rzutu karnego.
<laughs>
Minuta spotkania, piąta bramka dla Białej Gwiazdy, strzelcem gola.
Rafał Boguski. Po tym też bezbarwnym pierwszym występie dzisiaj przebłyski dobrej gry, szczególnie przy tym pierwszym trafieniu Piotra Brożka po znakomicie wyprowadzonym przez Rafała kontrataku.
Tak.
5-0, no to już naprawdę wygląda bardzo dobrze.